Witajcie na kanale Somsiad Somsiad News w cotygodniowym podsumowaniu tygodnia. W dzisiejszym odcinku Trump nie wycofuje się z ceł, kontrowersje wokół Elona Muska oraz Trumpa, zmiany w polityce imigracyjnej, Mali trwają masowe protesty i Wenezuela dalej wybory. Ze mną jest niezmiennie Sąsiad.
Witajcie widzowie.
Sąsiedzie, jak tam w ogóle się czujesz po tym tygodniu? Jak według ciebie on wyglądał?
Znaczy, tak szczerze mówiąc, do tego, co nas przyzwyczaiły ostatnie tygodnie, to ten był w miarę spokojny. Tutaj to, że Trump nie wycofał się z tych ceł, które chciał wprowadzić na Unię Europejską, no raczej można było się tego spodziewać. Wiemy dobrze, jak Unia Europejska tak działa, dość powolnie, dlatego nie spodziewałem się po nich jakiegoś przebłysku, żeby zrobić, załatwić tą sprawę w tydzień. Myślę, z, z miesiąc, dwa co najmniej trzeba dać, żeby się zastanowili w ogóle, jak do tego podejść. A co do reszty, no ogólnie w Europie można powiedzieć, że spokojny. A ty jak w ogóle odbierasz ten tydzień?
Przede wszystkim jest to tydzień, który ma dosyć sporo, dosyć takich ciekawych rzeczy, które się wydarzyły i o dziwo jest to tydzień, w którym się dużo rzeczy działo ogólnie na świecie. Także może sobie przejdziemy do pierwszej i najciekawszej rzeczy, mianowicie do tych ceł, które właśnie też wspomniałeś, że Trump dalej się nie wycofał z tego, ze względu na to, że też Unia Europejska nie podjęła żadnych większych tak naprawdę decyzji. Także uważam, że bardzo dobrze tutaj postąpił z jego strony i przede wszystkim może to przyspieszy jakiekolwiek tutaj prace negocjacyjne, można powiedzieć, na linii Waszyngtona-Europa.
No, zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Mnie bardziej zainteresował ten wątek związany z Elonem Muskiem. No jak dobrze wiemy, to panowie na początku się bardzo dobrze dogadywali, wręcz aż zadziwiająco dobrze. No potem jak Elon Musk zaczął działać z tą swoją agencją DOGE jako ten specjalny doradca rządu, no było sporo kontrowersji w związku z tym. Niby udało mu się tam zaoszczędzić dość sporo pieniędzy, nie tyle co obiecywał. Jednak to spotkał się, spotkało to się z dużą krytyką, ze względu na to, że wiesz, no cięcia cięciami, ale też ta administracja musi się jakoś wyrabiać, że jak zrobić za duże cięcia, no to sprawi to jeszcze większe problemy niż były. No tutaj pojawiły się także zarzuty wobec niego o zażywanie używek. Znaczy, szczerze, ja bym Elona Muska o to nie posądzał, on po prostu cały czas się zachowuje, jakby na czymś był. Myślę, że to jest jego normalne zachowanie, ale myślę, że teraz relacje między nim a Donaldem Trumpem będą nieco ostrzejsze. A ty? Jak o tym myślisz?
Znaczy przede wszystkim to, co też wspomniałem, że został oskarżony jakby o używanie jakichś tam substancji psychoaktywnych. Z drugiej strony to jest osoba, która jest w cudzysłowie oczywiście na wiecznym tak zwanym speedzie, że jest przy, przyszybszone są wszystkie jakby jego funkcje, ale z drugiej strony właśnie to jest taki typ osobowości, która emanuje wręcz tą energią do działania i robi wiele rzeczy. No między innymi właśnie z tego się, że tak powiem, rodzą jego dzieci, czyli między innymi SpaceX, czy inne tego typu inwestycje, między innymi też Tesla, tak? Gdyby też nie był taką osobą, no to raczej by nie robił tego, co teraz robi. Ale jak wiemy, no to te relacje może się pogarszają, ale też nie wiemy, jak to wygląda wewnątrz, jakby wewnątrz tego ekosystemu, czy też to tak jest, czy tylko, jest, tylko i wyłącznie tak się dzieje ze względu na to, żeby też mm, media dostały troszeczkę takiego pokarmu i zaspokoić to mm, tych ludzi, którzy właśnie narzekają na to, że nie zrobił tego, co miał zrobić dokładnie, tak? No, niestety musi gdzieś być te, ten kozioł ofiarny.
No dokładnie, może po prostu panowie przestali się zgadzać ze sobą w jakiejś kwestii i tutaj na przykład to o tych używkach podkręcono trochę bardziej, żeby było, że może trochę bardziej z tego powodu tutaj odchodzi czy coś. No, może kiedyś dowiemy się prawdy. Tymczasem, nie wiem, czy też słyszałeś o tym, że właśnie ten Sąd Najwyższy w U S A zezwolił administracji Trumpa na, takie, na cofnięcie statusu ochronnego dla ponad pół miliona uchodźców, no co jednak zwiększa tą pulę osób do deportacji.
Przede wszystkim uczymy to samo w Europie, ze względu na to, że problem migracyjny to nie jest tylko i wyłącznie Stany Zjednoczone, ale tak naprawdę Europa, czy też no inne kraje tak naprawdę, które są troszeczkę bardziej majętne od krajów y, trzeciego świata, dajmy na to też jakichś krajów afrykańskich czy arabskich, gdzie trwają wiele wojen. No mimo wszystko wiadomo, też ci uchodźcy chcą uciec od tych wojen, ale nie przyjmujmy ich do siebie, do krajów, gdzie oni stwarzają u nas realne zagrożenie, tak? Także moim zdaniem ta decyzja o deportacji tych pół miliona ludzi jest bardzo dobra i przede wszystkim trafna dla, dla tego kraju, tak? A jeśli chodzi o kraje trzeciego świata, to nie wiem, czy słyszałeś, że w Mali trwają masowe protesty przeciwko aktualnej władzy.
Tak, tamtejsza junta wojskowa, która no, w dość specyficzny sposób sobie przejęła tą władzę. Bo będziemy taki specyficzny, bo bardzo szybko jej to poszło, tak naprawdę. Z tego co kojarzę, dosłownie to było parę dni. Oczywiście są wciąż tam walki z, teraz nie wiem jak to nazwać, bo skoro oni są nowym rządem, to były siły rządowe to są jakieś bojówki czy ktoś. Nie jestem pewny jak to, do, do nazewnictwa tego, ale wciąż dochodzi do starć między siłami tej junty a różnego rodzaju bojówkami. Wybuchają oczywiście protesty, ludzie są niezadowoleni z tego, domagają się przywrócenia demokracji. No, nie ma się co dziwić, dobrze wiemy też, że no jednak te junty wojskowe i tym podobne w Afryce to jest prawie że codzienność. Znajdźcie mi kraj w Afryce, który nie ma z tym problemów. No może, nie no, R P A to też miało z tym problemy. Nie, nie, nie znam, może ty kojarzysz jakiś kraj, który tam nie miał problemu z jakimiś bojówkami albo juntami.
Znaczy wiesz, może aktualnie są kraje, które nie mają takich problemów, między innymi Egipt się z takim problemem nie boryka, ale na pewno lata, lata wcześniej też miało to miejsce, że na pewno musiały być jakieś bojówki i przede wszystkim osoby, które zagrażały władzy, tak? No bo nie oszukujmy się, w tych krajach afrykańskich czy, czy, czy arabskich, takich troszeczkę biedniejszych, no zawsze tam była walka o władzę, tak?
No ja bym powiedział, że te, wiesz, te junty wojskowe, bojówki i tak dalej, to już można powiedzieć taka prawie, że część ich kultury.
O, może Masz rację, ale przejdźmy tutaj do bardziej bojowego tematu, jakim jest Wenezuela i tak naprawdę u nich kolejne wybory.
Znaczy, mówisz o tym niezmiernie demokratycznym kraju, w którym po prostu opozycja nie zgadza się z tym, że obecna partia rządząca jest aż tak popularna?
Yy, tak, dokładnie. Mi się wydaje, że oni nawet mogą zrobić nadstany mandatów, tak?
Tak, to, to wiesz, to jest jedna rzecz, że nieraz się zdarzają wybory, w którym w jakimś miejscu do głosowania było więcej osób głosujących niż mieszkańców. Ja czekam tylko, że w Wenezueli będzie wybranych więcej posłów niż jest miejsc, miejsc w ich parlamencie.
No i tam jedno miejsce w to czy we w to. Najwyżej się dokoptuje jedno krzesło więcej, tak?
A mianowicie tutaj, drodzy widzowie, chodzi nam o to, że w ostatnich wyborach parlamentarnych Partia Socjalistyczna Wenezueli, partia Nicolasa Maduro, niezmiernie kochanego tam prezydenta, który wygrywa każde wybory, a jego przeciwnicy sami się poddają i uciekają z kraju, zdobyła dwieście pięćdziesiąt trzy z dwustu osiemdziesięciu pięciu mandatów. Fenomenalny wynik, gratulujemy. Oczywiście to wszystko jest sarkastycznie, bo, ponieważ jak wiemy, Wenezuela jest takim krajem dla Maduro, po prostu Maduro jest tam dyktatorem, jeszcze tam od czasów Hugo Chaveza była tam dyktatura, cały czas utrzymują się siłowo u władzy. No, wie, możecie wiedzieć, jak tam sytuacja wygląda gospodarcza. Powiedziałbym, powiedziałbym, no, kraj prawie że czwartego świata i nie zapowiada się na razie na nic lepszego.
Jaka to dyktatura? Słuchaj, tam wybory są legalne, wszystko jest legalne. Dyktatura tylko i wyłącznie była na Kubie, kiedy był jeden, że tak powiem, niepodzielny władca, czy też pan, dyktator, a nie w demokratycznym kraju.
Oj, sąsiedzie, sąsiedzie, zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Tymczasem myślę, widzowie, że to są wszystkie takie najważniejsze wiadomości z tego tygodnia. Mam nadzieję, że byliście na wyborach, zagłosowaliście zgodnie ze swoim sumieniem. Był dzisiaj z wami sąsiad.
I sąsiad, na razie, hej.